Siema, z tej strony WronCube, a dzisiaj mam dla was unboxing, unboxing od magicznej kostki. No więc sobie otwórzmy. O, na pierwszy rzut oka mamy podstawkę. Dziękuję, to jest gratis. Tu mamy naklejki. Bardzo fajnie, też gratis, dziękuję. Do kostki trzy na trzy. Albo i nie gratis. No i lecimy. Pierwsza kostka, jak można zauważyć, jest to y, typ C pięć jeden. I sobie otwórzmy. Oj, przepraszam. No i mamy tutaj ten, bardzo fajnie zapakowana. Przejdźmy do samej kostki. No, kostka rusza się naprawdę bardzo fajnie. Mój kolega ją ma, ale nie, nie rusza się aż tak dobrze, naprawdę. Ta kostka jest po prostu świetna, rewelacyjna. Ścina również. Bardzo, bardzo dobrze ścina zakręty. Jest nasmarowana i chyba wyregulowana. Nie, na, naprawdę kostka bardzo dobra. Polecam. Kolejna kostka. O, mamy tu kolejne klejki. Tym razem od Fangshi. No i tu mamy to Fangshi. O, długopisik. Bardzo fajny, ma tu magiczna kostka. Też dziękuję za długopis. dwa na dwa na dwa Dayan. I Lanlan Rex Cube. To już. A, jeszcze jest Paragon. Za wszystko zapłaciłem łącznie sto osiemdziesiąt trzy złote. No więc tak. W paczce już nic nie ma. A więc zacznijmy. Zacznę sobie może od Rex Cube'a. No. Twórzmy. Pudełko takie trochę poturbowane. A, kostka jest strasznie ciężka. Dorusza się fajnie. O, środki tak wchodzą do środka fajnie.
Nie, kostka rusza się bardzo fajnie. Jeszcze nie umiem układać, ale będę się uczył. Nie, naprawdę kostka jest strasznie ciężka. Nie wiedziałem, że aż taka będzie. No, tylko sobie odstawię. Kolejna kostka jest to Dayan dwa na dwa. Wersja pięćdziesiąt milimetrów. No. Mamy pudełeczko. No. O, kostka jest naprawdę wyśmienita. Ścina też bardzo dobrze. Tutaj jest tutaj bardzo duża dziura taka. Nie, kostka jest naprawdę bardzo fajna. Kolejną kostką jest to Dayan. O, co ja gadam. Fan, Fan Krzyż One Gren. Oj, przeciąłem trochę pudełko. Dobra, nie szkodzi. Mamy tutaj takie bardzo fajne pudełko. Jak widać, kostka jest nieoklejona, ponieważ poprosiłem, żeby nie była oklejona. Już mam tu naklejki. Są, są chyba juskowe, ale nie jestem pewien. Ło! Nie wiedziałem, że będzie aż taka dobra. Nie, kostka jest naprawdę świetna. Nie wiedziałem, że będzie aż taka dobra. Mamy Guhonga V dwa. Ale nie, no ta kostka jest po prostu dużo lepsza. Nie no, kostka jest naprawdę świetna. To już nie mogę, ten, to jest pewien, że to będzie moja główna kostka.
Nie no, naprawdę kostka jest bardzo, bardzo, bardzo dobra. No. Więc to chyba byłoby na tyle. Tutaj sobie odłożę te wszystkie pudełeczka. A może jeszcze przejdźmy do długopisu. No, bardzo fajny. Magiczna kostka. Bardzo ładny długopis. I odpakujemy sobie może naklejki. To są właśnie naklejki od Fangshi. No, nawet spoko kolory mają. No, tu mamy logo Fangshi. To są chyba od Witedena C pięć. No, też są spoko. No więc podsumowując, to był unboxing Lan Lan Rex Cube. Aj. Nie umiem układać, ale mam zamiar się nauczyć. Witeden C pięć. Nie, kostka nie wiem, jest naprawdę świetna. Lepsza od nawet mojego Guhonga. Dałem dwa na dwa. Również bardzo dobra. I Fangshi Xuangren. Najlepsza trójka, jaką dotychczas trzymałem w rękach. Naprawdę to jest cudo. Muszę zobaczyć sobie budowę. Oj. Spadło mi. Dobra, mam. Widać, budowa jest naprawdę bardzo ciekawa. Bardzo fajna budowa. Jeszcze narożnik. Tak, żeby nic nie popsuć. Nie no, bar- bardzo fajna budowa. Krzyżak też jest taki fajny. Co teraz włożyć? Dobra. Nie no. Naprawdę kostka jest niesamowita. Nie wiedziałem, że już będzie aż taka dobra. No, więc ja się już z wami żegnam. To był unboxing od Magicznej Kostki. Bardzo polecam tego Allegro sprzedawcę, jest naprawdę super. No i to by było na tyle. No i cześć.